Bardzo mnie kiedyś wzruszyło, często do tej historii wracam, kiedy przyszedł do mnie zdradzony mężczyzna porozmawiać i mówi, że on tak swoją żonę kocha, że on nie wyobraża sobie jej nie przebaczyć. Chociaż to jest strasznie trudne i bolesne. Jak poszedł, to ja mówię do siebie wow. Nie? Ten człowiek właśnie pokazał mi miłość Pana Boga. Ale to jest właśnie łaska. Bo własnymi siłami nie jesteśmy w stanie tego zrobić. To jest właśnie naśladowanie Boga. I chociaż Jego to boli, chociaż ja go ranię, chociaż go zdradzam, to On mi przebacza.